Szczepionkę podaje mu w małej dawce pozbawiony zjadliwości lub inaktywny antygen bądź jego fragment. Celem szczepienia jest wytworzenie przeciwciał. Tak więc szczepienie to podstawowe działanie profilaktyczne, dzięki któremu u szczeniaka wykształci się odporność przeciwko chorobom zakaźnym. Szczepienia możemy podzielić na podstawowe, inaczej zasadnicze i dodatkowe. Schemat przeprowadzania szczepień u psa i szczeniaka, czyli tzw. kalendarz szczepień, zależy od wielu czynników, między innymi od kondycji szczeniaka, jego stanu zdrowia, przeprowadzone wcześniej profilaktyki, w tym odrobaczenia oraz od jego pochodzenia. Najważniejsze wydaje się pochodzenie psa, ze względu na miano przeciwciał matczynych. Inny będzie ich poziom u szczeniaka z hodowli wykarmionego mlekiem szczepionej matki, u której jest wysoki ich poziom, a inny u znalezionego, bezdomnego szczenięcia o nieznanej historii. Dlaczego przeciwciała matczyne są tak ważne? W wielkim skrócie szczenię rodzi się z niedojrzałym układem odpornościowym, a przeciwciała otrzymuje od suki wraz z siarą i kolejno z mlekiem. Następnie poziom przeciwciał matczynych pomału spada i w pewnym momencie jest na tyle mały, że odporność psa na choroby jest już niewielka. Jednocześnie poziom tych samych przeciwciał jest na tyle jeszcze wysoki, że szczepienia, najprościej mówiąc, nie przyjmują się. Szczepionka, antygen zostanie przez nie zneutralizowana. Jednocześnie organizm szczeniaka zaczyna produkować własne przeciwciała. Ta luka w obecności przeciwciał nazywana jest siodełkiem immunologicznym i w tym okresie pies może zachorować. Czas trwania luki immunologicznej jest u psów różny. Zależy od wielu czynników. Trwa od 6 do 16 tygodni. W tym czasie kwarantanna psa ma ogromne znaczenie. Szczególnie ważna jest u szczeniaków, które nie były karmione przez matkę albo których wcześniejszych losów nie znamy. Ważny jest fakt, że pierwsze szczepienie nie zawsze może zapewnić psu ochronę. Dlaczego? Dlatego, że szczepiąc, nie wiemy przecież, jaki jest poziom przeciwciał matczynych. Jeśli szczepienie się przyjmie, to należy pamiętać, że ochrona jest tylko częściowa. Dlatego właśnie szczepienia u psów przeprowadza się kilkukrotnie, odpowiednio co 2-4 tygodnie. Według WSAVA program szczepień obowiązkowych dla szczeniąt obejmuje 4 szczepienia dla wszystkich psów przeciwko nosówce, parwowirozie, chorobie Rubarta i wściekliźnie. Uznaje się, że pierwsze szczepienie jest możliwe najwcześniej w wieku 6 tygodni, a najpóźniej w wieku 9. WSAVA zaleca, aby ostatnie szczepienie szczeniaka przeciwko chorobom zakaźnym odbyło się w wieku 16 tygodni lub nawet później. Szczepienia należy dostosowywać indywidualnie do psa. Różnice mian przeciwciał między osobnikami są tak duże, że trudno określić jeden uniwersalny schemat szczepień. Szczepienia podstawowe. Szczepienia zasadnicze, podstawowe, to takie, które powinny być przeprowadzone u wszystkich psów na całym świecie. Chronią przed takimi chorobami jak nosówka, parwowiroza, choroba Rubarta i wścieklizna. Wszystkie te choroby są bardzo groźne dla zdrowia i życia Twojego pupila. Dlatego uważnie pilnuj terminów szczepień.
Parwowiroza. Jest to najczęstsza choroba zakaźna o wysokiej śmiertelności wśród psów do 6 miesiąca życia. Wywoływana jest przez parwowirus typu drugiego. Choroba przenosi się poprzez ślinę, kał, wymioty oraz przez bezpośredni kontakt psów. Najczęściej występuje pod postacią jelitową. Wodniste biegunki, wymioty, gorączka, silne odwodnienie, ale może też pojawić się forma sercowa choroby. Objawy najczęściej są ostre lub nadostre, mogące prowadzić do śmierci psa. Szczeniaka może zarazić nie tylko chory szczeniak, ale i dorosły pies, który jest bezobjawowym nosicielem. Pies z podejrzeniem parwowirozy wymaga natychmiastowej hospitalizacji i leczenia. Szczepienie przeciwko tej chorobie u szczeniaka wykonujemy w przynajmniej 3 powtórzeniach. Pierwsza dawka przypada w 6-8 tygodniu życia psa. Kolejne podawane są co 2-4 tygodnie i tak druga dawka przypada w 9-11, a trzecia w 12-15 tygodniu życia. Dawka przypominająca, inaczej booster, jest podawana co po roku, a kolejna co 3 lata. Nosówka. To choroba zakaźna, szczególnie niebezpieczna dla szczeniąt w wieku 3 do 6 miesięcy, ale mogą na nią chorować psy w każdym wieku. Przenoszona jest głównie przez bezpośredni kontakt psów oraz drogą kropelkową, zatem bardzo łatwo, aby szczeniak się zaraził. Wywołuje objawy zarówno ze strony układu oddechowego, zapalenie spojówek, wysoka gorączka, zapalenie oskrzeli, kaszel, jak i pokarmowego, wymiota oraz biegunka. Może też powodować jako postać oczna, skórna, nerwowa i rozrodcza. Choroba ta jest trudna do wyleczenia u szczeniaka ze słabą odpornością. Psy po ozdrowieniu mogą rozsiewać wirusa jeszcze nawet przez 12 tygodni. Szczepienia u szczeniaka wykonujemy w 3 powtórzeniach. Pierwsza dawka przypada w 6-8 tygodniu życia psa, kolejne co 2-4 tygodnie, czyli druga w 9 do 11 tygodniu, a trzecia od 12 do 15 tygodnia życia. Dawka przypominająca, czyli booster, jest podawana po roku, a kolejne co 3 lata. Choroba Rubarta. Choroba zakaźna nazywana także wirusowym zakaźnym zapaleniem wątroby psów. Wywoływana przez adenowirus typu pierwszego. Najczęściej chorują na nią psy w pierwszym roku życia. Choroba przebiega najczęściej ostro, nierzadko prowadząc do śmierci. Może mieć także przebieg przewlekły z objawami apatii, braku apetytu, obrzękiem tkanki podskórnej głowy, powiększeniem węzłów chłonnych, bolesnością brzucha, żółtaczką czy biegunkami. Szczepienie u szczeniąt przeciwko tej chorobie według najnowszych zaleceń wykonuje się trzykrotnie. Pierwsza dawka szczepienia przypada w 6-8 tygodniu życia psa, kolejne co 2-4 tygodnie, podobnie jak w przypadku parwowirozy i nosówki.